Moi drodzy, mam wrażenie, że w ostatnim czasie, w ostatnich miesiącach jest kompletny wysyp tych dwóch chorób razem, szczególnie u kobiet. Oglądajcie ten film do końca. I nie wiem w ogóle, czemu dużo lekarzy twierdzi, że choroba Hashimoto i insulinoporność to są dwa schorzenia, które się kompletnie wykluczają i nie da się naraz nad nimi pracować. No, kompletna bzdura, dlatego że chorobę Hashimoto i insulinooporność łączy całkiem sporo kwestii, jeżeli chodzi o kwestie właśnie dietetyczne, które z jednej strony będą leczyły insulinooporność, a z drugiej strony łagodziły objawy choroby Hashimoto, bo choroba Hashimoto jest chorobą nieuleczalną. Dobra, ale przejdźmy do konkretów. Po pierwsze, jeżeli ktoś ma chorobę Hashimoto i insulinooporność, to po pierwsze powinien oczywiście łagodzić sobie objawy stanu zapalnego. Chodzi tutaj przede wszystkim o to, żeby z jednej strony wspomagać procesy regeneracji, czyli sen, czyli odpowiednia aktywność fizyczna, czyli spożywanie odpowiednich produktów, między innymi bogatych w kwasy tłuszczowe omega trzy, a z drugiej strony eliminacja wszelkich kwestii, które ten stan zapalny nasilają. To mogą być bardzo często produkty, nawet niektóre warzywa, które niestety będą źle wpływały indywidualnie na daną jednostkę. Dlatego też zawsze dieta musi być dopasowana do Ciebie, a nie do ogółu. Po drugie, to będzie stabilizacja poziomu glukozy we krwi, czyli próbujemy z jednej strony jeść mniej przetworzonych cukrów, czyli głównie słodyczy, ewentualnie jeszcze alkoholu, ale z drugiej strony, jeżeli już spożywamy węglowodany, to staramy się, żeby były z tych źródeł takich jak warzywa, owoce, tak, owoce lub kasze. I pamiętajcie, bardzo ważne przy tych właśnie schorzeniach jest to, żeby nie dopuszczać do tych fluktuacji, czyli takich gwałtownych skoków, potem gwałtownych spadków, tylko starać się to właśnie wypłaszczać. I po trzecie, co jest najważniejsze, moi drodzy, sama dieta w dzisiejszych czasach to jest za mało, szczególnie przy chorobie Hashimoto. Tu chodzi o cały styl życia, czyli to, co jesz, jak jesz, twoją aktywność fizyczną, zarządzanie stresem i emocjami i twoje nawyki. Tylko praca nad tymi wszystkimi obszarami gwarantuje szybsze i długoterminowe efekty. Jeżeli pracujesz tylko nad dietą, to krótkoterminowo to ci może trochę pomóc, ale długoterminowo i tak ci to praktycznie nic nie da. Chodzi o te wszystkie obszary na nas, czyli styl życia. Skomentuj ten film tarczyca, a ja Ci wyślę link do kilku bardzo przydatnych rzeczy, jeżeli właśnie podejrzewasz u siebie albo masz Hashimoto i insulinoporność jednocześnie.